Dzień dobry, tu znowu ja, a dzisiaj zrecenzuję dla Was figurkę ekskluzywną LEGO Star Wars. Oto i ta figurka. Figurka jest zrobiona w ten sam sposób co C trzy P O. Ten nowszy, bo ma podobny bardzo nadruki i tak dalej. Niestety, no, jej nazwy nie zapamiętałem, a opakowania już nie mam, żeby zobaczyć. No. Figurka sama w sobie jest po prostu przepiękna. Zadbali o najmniejsze detale. Co prawda, z tego co pamiętam jeszcze z opakowania, to mm, <laughs> wyprodukowano ją w Chinach, no ale to nieważne. Ym, co my tu mamy? Tutaj mamy przewody. Tutaj mamy nadruk. Tutaj mamy dziurę taką, jakby oko. Jego oczy. Ja trochę źle nadruk, bo trochę w bok wszystko poszło, ale ogólnie to jakoś nie przeszkadza za bardzo. No tutaj też te kable. Takie srebrne. Nie wiem, czy to widać, ale się bardzo odbija. Tutaj nadruk na nóżki. O. Tutaj oczywiście już nie ma. No. Tutaj ma główkę, też bardzo ładnie. Tutaj ma żółte. Nie wiem, czy w tym nowym jest, ale w, w tym starszym C trzy P O nie było nadruku na oczy, tylko był wymodelowany. Ym, tutaj no mamy ten jego cylinder. Na rączkach nie ma nic, takie czerwone. Figurkę można było dostać tak około półtorej roku temu, jeśli się nie mylę. Jeśli się wydało w osiemdziesiąt złotych. No i ja właśnie taką dostałem i myślę, że, że opłacało. Nie wiem, może jeszcze się da gdzieś kupić, ale myślę, że jak dostałem i tak zestaw, który chciałem kupić i tą figurkę, no to super, taka gratisowa. Więc to by w sumie na tyle było, taka krótsza recenzja z jednej figurki. Do widzenia, subskrybujcie i łapkujcie mój kanał.